Naprawdę? Nie mówisz tak, bo się przyjaźnimy? Nie. Bardzo cię kocham i strasznie tęskniłam. Ja też. Celi, muszę z Tobą pogadać. Mogłabyś na chwilę to zostawić? Może pogadamy we trzy? Nie. Nie ma sprawy. Ma problem, bo To będzie taki, jakbyś mówiła do siebie, bo ja tu nikogo nie widzę. Nada, nada, nada w sobie. Muszę i bye bye. Ha. Wiesz, jak cię nienawidzę? Nie zażyłaś gdzieś pigułek na histerię? Nie jestem historyczką. Mia, nie. Po tu, przestań. Może już pójdziemy. Co za brak klasy? Co za brak szacunku? Mija, co? Nie zważaj na to. Przestań wreszcie kłamać. Odbiło ci? Czuję się świetnie. Chyba z tobą coś jest nie tak. Słyszałam, że plotkujesz. Co? Zaraz wszystko wyjaśnimy. Celino, chodź tu, proszę. Co jest? Możesz wyjaśnić lalce, że wiem, co gada o Miguelu? Powiedziałaś, że on nie chce, żebym była cheerleaderką. Ale to nieprawda. Co? Musimy pogadać. Teraz? Tak. Nie może być za chwilę? Tomas. Świat nie kręci się wokół ciebie. To niezdrowe. Jesteś na moim terytorium. Nienawidzę ich. Tydzień. Poplamiłaś mnie, idiotko. Przepraszam. Zrobiłaś to celowo. Wcale nie, tak? Co się stało? Mam jej dość. To tylko mała plamka, nikt nie zauważy. Co powiedziałaś? Uspokój się i usiądź. Chodźmy stąd. Zabierz tego potwora. Co za kretynka. Tu peciara. Brawo. Świetnie się spisałyście. Wymyśliłaś piękny układ. Jesteś bardzo bystra. Dziękuję. Mogę do łazienki? Męskiej? Przepraszam. Mogę dołączyć? Nie. Możesz. Warsztaty mają ustalone zasady Nie wolno dopisywać się do listy, kiedy się chce Nie martw się, możesz do nas dołączyć Jesteś cudowna, zajmij swoje miejsce Przykro mi, ale uczennica de Rariva ma rację Koluci nie możesz tańczyć. Oczywiście, że tak. Proszę pani, może omówimy kwestię mi i Koluci. Okaże się, czy zostaje. Niech Alma zdecyduje. Teraz uczy nas Fatima. Ja też mam prawo głosu. Mogę zostać? A będziesz mnie słuchać? No. Tak. We wszystkim? W porządku. Zostaje. Uczcimy to. Mijo, proszę. Uczczę to z sol. Ożalała. Chcę mnie zabić. Sol, ty zaczynasz. To będzie mega trudne. Dasz radę. Nie mogę. Jasne, że tak. Uwaga. Masz już swoje winogrona? Jest prawie dwunasta. Świętowanie Nowego Roku mnie rozleniwia. Dla mnie to najgorsza rzecz na świecie. Wolałabym odprężyć się w jakimś spa. Musisz odpocząć. Tylko tego mi trzeba. Też mam na to ochotę. Ah. Mam dla was rozwiązanie Jakie? Znam najlepsze spa na świecie. Co z tego? rodzice zakazali mi wydawać kasę na takie rzeczy.. Mam kontakty. Tata Mi jest partnerem właściciela pewnego bardzo znanego spa. Mogę wam załatwić darmowe zabiegi. Serio? Jasne. Wybierzemy się, Odprężyłybyście się na maksa. Nie chcę nic od tej Mi. Czego? Chcę cię o coś spytać, zanim Mia i Wiko się obudzą. Mia żartowała z tym spa? Nie. O czym ty mówisz? Może chciała się na mnie odegrać. Nie ma powodu, ale znasz ją. Daj spokój. Wierz, że Mia nie jest taka. Na pewno? Tak. To mogę spać spokojnie. Dziękuję. Załatwisz mi te wejściówki? Jasne. Serio? Bez problemu. Świetnie. Wracam do łóżka. Jesteś super. Powiedz mi wszystko, jak wygląda tato. Później, bo ktoś podsłuchuje. Potworność. Nie cierpię plotkarek. To spa to twoje dzieło. Koszmar. Zgroza. Wcale nie moje, tylko architekta. Zgniota cię jak karalucha. Nie zachowuj się tak, bo wyskoczą ci krostki. już są. Mam was dość. Nienawidzę wszystkich i pójdę do zakonu. A najbardziej Celiny, bo mnie zdradziła. Koniec przyjaźni. Przekażę jej gnomie. To moja przyjaciółka. A ty spadaj na drzewo. Bóg wszystko widzi. Zemszczę się na was obu. Już się boję. Kurczę, prawie mnie zaszczekała. Tak. Ruchy. Wyglądasz jak śnięta ryba. Tak nie może być. Bo co? Same spójrzcie. Celina nie przyjdzie, bo przymierza w pokoju wszystkie ciuchy. Tak. Potrzebuje pomocy eksperta. Czyli Miguelity Colucci. Umówiła się z Maxem. Naprawdę? Celina wychodzi z Maxem? Trzeba im przeszkodzić. Ale jak? Nie wiem. Mam w głowie tysiąc pomysłów. To wymyśl coś. Proszę pani, tak? Pani Fatima, mów śliczna, solecito. Miałyśmy głosować, czy mi jako ludzi wejdzie do naszej grupy, czy nie. Przecież już mnie przyjęłyście. Jasne, zmieniłam zdanie. Kto chce, żeby Mia ludzi została z nami, niech podniesie rękę. O nie. Mio, witaj w grupie cheerleaderek. Miałam strasznego stracha. Jak jej pomóc? Nie możemy jej denerwować. Niech oswoi się z Maxem. Podobno nie spotkała się z nim z twojej winy, bo zadzwoniłaś do niego i powiedziałaś, że Celi spóźni się o godzinę. Ja? Tak. Przysięgam, że tego nie zrobiłam. Więc ktoś się pod ciebie potrzył. Ale kto? Kto? Lalka. Mam jej dość. Mówisz o mnie? Co chcesz? Owszem, nie wiemy czy to przez te kremy, ale twoja skóra jest coraz bardziej sucha, stara i pomarszczona. Dzięki za informację, ale ja mam chociaż skórę, a nie papier ścierny jak ty. Pa! Jestem coraz bardziej podobna do czarodziejki z Księżyca. Mija, do rzeczy. Nie, ta piosenka jest okropna. Trzeba wszystko zmienić. Jak ci się nie podoba ten układ, usiądź i się go naucz. Jak załapiesz końcówkę, pozwolimy ci tańczyć. A jak nie to ciało, wylatujesz. Właśnie. Co za głupota. Pa. A te wiersze do poduszki? Bardzo cię lubię, ale zupełnie mnie nie pociągasz. Kawka nigdy nie była równie przyjemna. Dziękuję ci. Właśnie zobaczyłam, jak strasznie jest zostać odrzuconym. Mi się to nigdy nie zdarzyło. Mam nadzieję, że dobrze się bawiłaś mi i bo to ostatnia miła chwila w twoim życiu. Bardzo cię lubię, ale zupełnie mnie nie pociągasz. Pa. Tak się tylko mówi. Słyszałaś? Jesteś pewna, że są tam jakieś materace? Tak. Możecie sobie urządzić olbrzymią sypialnię. Dzięki. Prześpimy się tutaj. Gotowe. Nigdy nie byłem tak blisko ciebie. I jesteś bardzo ładna. Coś ci się pomyliło. Znańmy już, dobrze?